Znajdujemy się przed szkołą podstawową numer jeden, ale jeszcze sto lat temu krajobraz i przeznaczenie tego obiektu były zupełnie inne. To właśnie tutaj, w tym budynku, w tej okolicy rozciągał się zakład wodoleczniczy, a więc najpopularniejszy pod Warszawą ośrodek sanatoryjno-wypoczynkowy, do którego ściągali ci wszyscy, którzy chcieli odbyć letnią kurację albo też wspomóc nadwątlone siły. Leczono tutaj, dzisiaj moglibyśmy powiedzieć, choroby cywilizacyjne, a więc nerwica, a więc choroby układu pokarmowego, a więc ogólny rodzaj rozdrażnienia czy też wypalenia zawodowego. W tym miejscu, gdzie jesteśmy, w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym powstał kompleks wypoczynkowo-sanatoryjny założony przez doktora Michała Bojasińskiego. To właśnie on wyczuł koniunkturę związaną z tym, że do Grodziska zaczęło przybywać coraz więcej letników spragnionych wypoczynku na łonie przyrody i na działce zakupionej od hrabiego Henryka Skarbka, który wówczas parcelował swoje ziemię, postanowił wznieść najpierw hotel dla kuracjuszy, potem pijalnię wód, restaurację, no i wreszcie domki wypoczynkowe, w którym jego goście mogliby zamieszkiwać. Infrastruktura zakładu rozrastała się, powstały tutaj kręgielnie, aleje spacerowe, muszla koncertowa, a wszystko to rozłożone w rozległym parku, którego aleje i atrakcje miał projektować wybitny planista Walerian Kronenberg. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim spadkobiercy założyciela doktora Michała Bojasińskiego zdecydowali o zamknięciu uzdrowiska. Pokoje w połowie lat trzydziestych były wynajmowane prywatnym lokatorom, potem przejął je zarząd miejski, którego siedziba mieściła się właśnie tutaj. W okresie okupacji niemieckiej stacjonował tutaj sztab ósmej Armii pod dowództwem generała Johannesa Blaskowitza, a dwudziestego piątego września, czyli w przededniu oblężenia Warszawy, to miejsce i obrady sztabowców wizytował Adolf Hitler. W murach tej, w murach uzdrowiska mieściło się liceum pedagogiczne, a więc kuźnia kadr nauczycielskich, Instytucja niezwykle zasłużona dla oświaty miasta i regionu, która wykształciła tysiąc osiemset dwudziestu pięciu nauczycieli. W głównym pawilonie zakładu, w którym znajdujemy się obecnie, mieściły się pokoje dla kuracjuszy, gabinety lekarskie, łazienki służące do zabiegów leczniczych, ale także czytelnia, jadalnia, sala gimnastyczna i teatralna, ogrzewane werandy i ogrody zimowe. Był to budynek, który niewątpliwie należał do najnowocześniejszych i najlepiej wyposażonych obiektów w mieście. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku już jako zakład leczniczy Grodzisk ugruntował pozycję Grodziska jako znanej, popularnej i cenionej podwarszawskiej miejscowości uzdrowiskowej. O poziomie i randze zakładu świadczyła lista cywilizacyjnych udogodnień, która była udziałem gości i kuracjuszy zakładu. Zakład był oczywiście zelektryfikowany, posiadał dopływ bieżącej wody, ale jego goście mogli skorzystać na zewnątrz z alejek spacerowych wytyczonych w rozległym parku, z kortów tenisowych, z kręgielni. Natomiast w środku mogli wziąć udział w odczytach naukowych, koncertach, spektaklach teatralnych, ale także na przykład w seansach spirytystycznych, które były w ten czas w modzie. Jeśli chodzi o poziom pobytu, to myślę, że nie odstawał on od znanych i lubianych kurortów. Dbano tutaj nie tylko o zdrowie fizyczne kuracjuszy, ale także o ich komfort psychiczny. Dbano także o dietę kuracjuszy. Codziennie trójkołowym samochodem marki Dreyfus dowożono z Warszawy świeże artykuły spożywcze. Zakład miał także swoją sieć lokalnych dostawców, a przygotowane posiłki, e, przygotowane w kuchni, transportowano podziemnym korytarzem i windą ekspediowano do pokojów gości. Przyciągający początkowo warszawskich mieszczan zakład z czasem stał się na tyle popularny, że zaczął być odwiedzany przez prawdziwą elitę kulturalną i artystyczną. Gościli tu między innymi Władysław Reymont, Paweł Hulka-Laskowski, tłumacz przygód dobrego wojaka Szwejka, Adolf Dygasiński, wreszcie generał Stanisław Haller czy znany poeta Kazimierz Przerwa-Tetmajer. W roku szkolnym tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim pięćdziesiątym czwartym w mury dawnego zakładu sprowadziła się szkoła podstawowa numer jeden i w tej roli większość grodziszczan ten obiekt pamięta. Jest to po prostu jedynka, nazywana małą jedynką w odróżnieniu od nowego obiektu umiejscowionego przy ulicy Bartniaka.